Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk, witam Cię w naszej oazie, a dziś właśnie zobaczycie sobie gotowego już Wojtasa. Ale przede wszystkim mam nadzieję, że zostawisz subeczka, lajka, a teraz zobacz go w całości i okazałości. Jesteśmy już po prezentacji, jak widzicie, chciałem tutaj zrobić każdy szczegół i myślę, że to się udało. Więc oceń tutaj w komentarzu, zobaczymy jeszcze, macie tutaj szansę. Może trafi do kogoś z Was, jeszcze tego nie wiadomo, ale zobaczymy, co z tego będzie. Czy jeszcze dorobię tutaj kolegów. E, mają tutaj właśnie swoją już półeczkę, moje figureczki i zabieram się też za malowanie e, tutaj kolejnego, e, raczej kolejną figurkę, jaką jest Marvin. Zobaczymy, jak ona mi wyjdzie, a potem mam taki plan, by, <clears throat> by tutaj e, jakby ożywić stare bajki, stare e, filmy animowane. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będziesz na bieżąco, więc dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Na razie.